Przypadek Pam Reynolds z tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku to najlepiej udokumentowany i przestudiowany przykład doświadczenia z pogranicza śmierci. Pam została klinicznie uśmiercona w celu przeprowadzenia operacji na mózgu. Była ona martwa przez całą godzinę, co potwierdzają wszelkiego typu instrumenty medyczne, jak i personel obecny przy operacji. Miała zaklejone oczy, a w uszach były urządzenia generujące głośny dźwięk. Jej mózg nie wykazywał żadnej aktywności, a jednak opisała ona dokładnie i prawidłowo to, co się wydarzyło podczas operacji, a także swoją wizytę po drugiej stronie.
One particular case was about to astonish experts and doctors.
Ten konkretny przypadek zadziwił zarówno ekspertów, jak i lekarzy.
Doctor Michael Sabom, a cardiologist, was also studying near-death experiences when he came across one extraordinary
Doktor Michael Sabom, kardiolog, studiował również przypadki śmierci klinicznej, gdy natknął się na tę jedną nadzwyczajną relację. Przypadek Pam jest unikalny ze względu na to, że jej śmierć nastąpiła w czasie, gdy była ona podłączona do wszelkich urządzeń medycznych i była pod obserwacją.
Pam's case is unique in the fact that she had her near-death experience at a time that she was fully instrumented and under medical observation. And I think if you wanted to construct a laboratory experiment where you had someone and took them as close to death or perhaps even into death as possible, and then bring them back and ask them what they could recall, Pam's case probably comes closest to that than any other so far that we know of.
Myślę, że jeśli chciałbyś zaprojektować eksperyment laboratoryjny, podczas którego planujesz doprowadzić kogoś na krawędź śmierci lub być może nawet do samej śmierci, a potem sprowadzić ich z powrotem, aby zapytać ich, co zobaczyli, to przypadek Pam jest temu najbliższy ze wszystkich, o których wiemy. Pam Reynolds była znanym autorem tekstów piosenek, piosenkarką i pracowitą mamą, gdy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym pierwszym poważnie zachorowała.
Pam Reynolds was an established songwriter, singer, and a busy working mother. In nineteen ninety-one, she became seriously ill.
I began to experience extreme dizziness, loss of speech, some difficulty in moving the body.
Zaczęłam doświadczać ekstremalnych zawrotów głowy, utratę mowy, miałam też problemy z poruszaniem się. W tym momencie mój lekarz domowy zalecił zrobienie tomografii komputerowej.
And it was at that point that my physician recommended that I have a CAT scan.
Prześwietlenie oczywiście wykazało, że mam tętniaka.
And the CAT scan, of course, showed an aneurysm. And it was a big one.
I do tego był on ogromny.
It was a giant aneurysm. I was referred to a neurologist, and the neurologist gave me little or no chance of survival at all.
Zostałam skierowana do neurologa, który dał mi minimalne lub prawie żadne szanse przetrwania. Ale była dla Pam jedna ostatnia deska ratunku.
But for Pam, there was one last hope.
Wybrała się w swoją, jak zakładała, ostatnią podróż, dwa tysiące mil do Instytutu Neurologicznego Barrow w Phoenix w Arizonie.
She made what she assumed would be her last journey, two thousand miles to the Barrow Neurological Institute in Phoenix, Arizona.
I remember the bright sunshine.
Pamiętam jaskrawe słońce.
The light in Phoenix, Arizona is piercing from sunup on.
Światło w Phoenix w Arizonie jest przeszywające od samego wschodu.
And I remember getting into the shower.
Pamiętam, że weszłam pod prysznic.
I had been given a scrub kit with a hard bristle brush and an antibacterial solution to reduce the chances of infection, I'm sure.
Dostałam zestaw do szorowania zawierający szczotkę z twardym włosiem i antybakteryjny roztwór w celu zmniejszenia ryzyka infekcji, jak zakładam.
To this day, I can remember the stinging of that brush and that solution on my skin.
Po dziś dzień pamiętam szczypanie, jakie na mojej skórze wywołała ta szczotka i ten roztwór.
I can remember being placed on a gurney.
Pamiętam, że położyli mnie na noszach i słyszałam piszczenie kółek.
I remember the squeaking of the wheels.
Neurosurgeon Doctor Robert Spetzler decided to take on Pam's case against all odds.
Neurochirurg doktor Robert Spetzler zdecydował się zająć przypadkiem Pameli pomimo nikłych szans powodzenia.
Patrzymy tutaj na tętniaka, którego miała.
What we're looking at is the aneurysm that she had, which is at the very base of the brain.
Znajdował się on u samej podstawy mózgu.
This is the balloon that can burst and cause this uh, incredible catastrophe to the patient's brain.
To jest jak balon, który w każdej chwili może pęknąć, powodując niesamowitą katastrofę w mózgu pacjenta. Dlaczego w tym konkretnym przypadku było to takie trudne?
Why is this so difficult in this particular case? I think probably easiest to see here by when you look at this uh, plastic model of the head and we turn it around and we take out the top of the brain, what we're really talking about is that aneurysm is all the way at the very base of the brain.
Myślę, że najłatwiej będzie mi to pokazać na tym plastikowym modelu głowy. Jeżeli go obrócimy i wyjmiemy górną część mózgu, to tętniak, o którym mowa, znajduje się dokładnie na samym dole u podstawy mózgu. I właśnie dlatego tak niesamowicie trudno było się do niego dostać.
And that is why it's so incredibly difficult to get there. So you have to go somehow through the skull, because remember the face is here and the neck is down here, to get down to this very difficult spot.
Więc w jakiś sposób musimy przedostać się przez czaszkę i pamiętajmy, tutaj jest twarz, a szyja jest tutaj na dole, aby dostać się w to trudno dostępne miejsce.
When we look at it on an actual brain, we can actually see where that is.
Jeżeli przyjrzymy się temu na prawdziwym mózgu, to możemy dokładnie zobaczyć, gdzie to jest. To jest podstawa mózgu i gdyby wsadzić ją tutaj, to byłaby ułożona w ten sposób.
That's the bottom of the brain. If that fit in here, it would be like this.
Więc obróćmy je obie do góry nogami i teraz patrzymy na to, co zwane jest pniem mózgu.
So we're gonna turn both of them around, and now we're looking at what's called the brainstem, which is this function. All the function of the brain passes through the brainstem.
Wszystkie funkcje mózgu przebiegają przez pień mózgu, a ten konkretny tętniak znajdował się dokładnie w samym jego środku, u podstawy mózgu.
And where this particular aneurysm was, is sitting right smack dab at the very middle, at the base of the brain. And that's why it's so difficult to access, that's why it's so difficult to treat, and that's why it's so catastrophic when it bleeds.
Dlatego tak trudno do niego było dotrzeć i dlatego tak trudno było to leczyć i dlatego to jest tak katastrofalne, kiedy krwawi.
The operation Pam was about to undergo was known as Operation Standstill.
Operacja, którą miała przejść Pam, znana jest pod nazwą Stand Still. Temperatura ciała Pam zostanie obniżona do pomiędzy dziesięć a piętnaście stopni Celsjusza, serce i oddychanie zostaną wstrzymane, fale mózgowe wypłaszczone, a krew z mózgu odsączona.
Pam's body temperature would be lowered to between ten and fifteen degrees centigrade. Her heart and breathing stopped, her brain waves flattened, and the blood drained from her head. She would be clinically dead for the whole hour of the operation.
Będzie ona martwa klinicznie przez całą godzinę trwania operacji. Chcemy doprowadzić do całkowitego wstrzymania pracy mózgu.
What we want to do is we want to bring that brain to a halt. We don't just want the brain to be asleep, we want the metabolic activity of the brain to stop.
Nie chcemy, aby mózg tylko zasnął, chcemy wstrzymać metaboliczną aktywność mózgu. Każdy normalnie generowany przez ciało sygnał, który da się zmierzyć, całkowicie zniknie.
Every measurable output that the body puts out really disappears completely, so that you have no measurable neuronal activity whatsoever.
Także nie będzie absolutnie żadnej aktywności neuronów. Przed rozpoczęciem operacji aktywność mózgu jest wysoka.
Prior to the operation starting, a lot of activity goes on. Uh, the patient is put to sleep.
Następnie pacjent zostaje uśpiony. Oczy zaklejone plastrami, a do uszu zostają włożone niewielkie urządzenia klikające, które mają na celu monitorowanie mózgu.
Uh, the eyes are taped shut. There are, are little clicking devices put in each ear in order to monitor the brain. The patient is then completely covered.
Pacjent jest całkowicie przykryty, a jedyny odkryty obszar to część głowy, gdzie będziemy pracowali.
The only thing that's really exposed is the area of the head where we work.
Nie pamiętam sali operacyjnej, nie pamiętam, abym w ogóle widziała doktora Spetzlera.
I don't remember an operating room. I don't remember seeing Doctor Spetzler at all.
Byłam z kolegą, z jednym z jego kolegów, który był ze mną w tym czasie.
I was with a fellow, one of his fellows, with me at that time. After that, nothing.
Potem nic.
Absolutely nothing.
Zupełnie nic. Zanim usłyszałam ten dźwięk.
Until the sound.
And the sound was
Ten dźwięk był bardzo nieprzyjemny, był okropny.
unpleasant. It was guttural. It was reminiscent of being in a dentist's office.
Przypominał mi wizytę u dentysty.
And I remember the top of my head tingling, and I just sort of popped out of the top of my head.
I pamiętam mrowienie na czubku głowy. I po prostu wyskoczyłam przez czubek mojej głowy. I patrzyłam z góry na ciało i wiedziałam, że to jest moje ciało, ale mnie to nie obchodziło.
And I was then looking down at the body. I knew it was my body, but I didn't care. My vantage point was sort of sitting on the doctor's shoulder.
Mój punkt widzenia był gdzieś na ramieniu lekarza.
I remember the instrument in his hand.
Pamiętam narzędzie w jego ręku, które wyglądało jak rączka do mojej elektrycznej szczoteczki do zębów.
It looked like the handle to my electric toothbrush. Um, I had assumed that they were going to open the skull with a saw.
Zakładałam, że otworzą moją czaszkę za pomocą piły.
I had heard the term saw, but what I saw looked a lot more like a drill than a saw.
Usłyszałam określenie piła, ale to, co widziałam, wyglądało bardziej jak wiertarka niż piła. I nawet miało zestaw malutkich końcówek, które były w tym pudełeczku, które wyglądało jak zestaw kluczy nasadowych, jakie miał mój ojciec, gdy byłam dzieckiem.
It even had little bits that were kept in this case that looked like the case that my father stored his socket wrenches in when I was a child. And I remember distinctly hearing a female voice saying,
I dokładnie pamiętam kobiecy głos mówiący: mamy problem, jej arterie są zbyt małe. Spróbuj z drugiej strony.
it seemed to, to come from further down on the table.
Głos ten zdawał się dochodzić z drugiej strony stołu.
I, I do remember wondering, what are they doing?
I pamiętam, że zastanawiałem się, co oni robią. Przecież to jest operacja mózgu.
<laughs> Because this is brain surgery. And what had happened was they accessed the femoral arteries in order to drain the blood.
Chodziło o to, że próbowali podpiąć się do tętnicy udowej, aby spuścić krew, a ja tego nie rozumiałam.
And I did not understand that.
Po rozmowie z doktorem Spetzlerem i przejrzeniu jego raportu z operacji odkryłem, że to, co ona widziała podczas swojego doświadczenia spoza ciała, bardzo dokładnie zgadzało się z tym, co tak naprawdę się wydarzyło.
In the process of my study, I went and interviewed Doctor Spetzler and looked at his operative report, and I found that what she saw from her out-of-body experience seemingly corresponded very accurately to what had actually occurred. She looked at the bone saw that was being used to uh, cut open her skull.
Widziała piłę do kości, która była użyta do otwarcia jej czaszki. Nawet ja nie miałem pojęcia, jak ta rzecz wygląda.
I didn't have any idea what this thing looked like. She described it as an electric toothbrush, which I thought was ridiculous.
Opisała ją jako elektryczną szczoteczkę do zębów, co uznałem za niedorzeczne, więc musiałem poprosić o przesłanie mi z Fort Worth w Teksasie zdjęcia tej piły, aby potwierdzić, czy to, co widziała, faktycznie tak wyglądało.
I had to send off for a picture of the saw to Fort Worth, Texas to confirm whether or not what she said it looked like actually was accurate. And I was astounded when I saw the picture.
Byłem zdumiony, kiedy zobaczyłem to zdjęcie, bo faktycznie przypomina ona elektryczną szczoteczkę do zębów.
It indeed does resemble an electric toothbrush.
I, I don't think that the observations she made, uh, were based on what she experienced as she went into the operating room theater.
Myślę, że obserwacje, których dokonała, nie były oparte o to, co widziała, gdy wjeżdżała na salę operacyjną, bo te rzeczy po prostu nie były dla niej wtedy dostępne.
They, they were just not available to her. For example, the drill and so on, those things are all covered up.
Na przykład piła i tym podobne rzeczy są przykryte i nie są widoczne.
They're not visible. They were inside their packages.
Były wewnątrz swoich opakowań, których nie otwierasz, dopóki pacjent nie jest całkowicie uśpiony, aby utrzymać sterylność otoczenia.
You really don't begin to open until the patient is completely asleep so that you maintain a sterile environment.
She also heard a, a conversation during the operation between Doctor Spetzler and the cardiovascular surgeons who were cutting into her legs to hook her up to the uh, uh, heart-lung Uh, when the cardiac surgeon incised her right groin, she found that her veins and arteries were too small, and she had to go over to the left side.
Słyszała podczas tej operacji także rozmowę pomiędzy doktorem Spetzlerem i chirurgami sercowo-naczyniowymi, którzy wcinali się w jej nogi, aby podłączyć ją do pompy. Kiedy chirurg sercowy zrobiła nacięcie na jej prawej pachwinie, to odkryła, że jej żyły i arterie są zbyt małe, więc musiała spróbować po lewej stronie.
And there was some conversation at the time between the doctors.
W tym czasie była rozmowa na ten temat pomiędzy lekarzami, a Pam dokładnie opisała tę rozmowę.
Pam accurately called during that conversation.
At that stage in the operation, nobody can observe, hear in that state.
Podczas tego etapu operacji nikt nie jest w stanie nic obserwować ani słyszeć. I jest to dla mnie nie do pojęcia, aby twoje normalne zmysły, takie jak słuch, a miała przecież w uszach moduły klikające, więc jak ona była w stanie cokolwiek słyszeć poprzez standardowe kanały słuchowe?
And I find it inconceivable that your normal senses, such as hearing, let alone the fact that she had clicking modules in each ear, that there was any way for her to hear those through normal auditory pathways.
So again, this is very suggestive of the fact that there was some sort of extrasensory perception or out-of-body experience or whatever, uh, occurring at the time that was allowing Pam to hear accurately and, uh, seemingly see accurately what was going on in the operating room at the time.
Więc ponownie, to sugeruje na fakt, że miało tam miejsce jakiegoś rodzaju postrzeganie pozazmysłowe lub doświadczenie pozacielesne, które pozwoliło Pam dokładnie słyszeć i widzieć to, co się działo w tym czasie na sali operacyjnej.
I felt a presence.
Czułam obecność.
I sort of turned around to look at it, and that's when I saw the very tiny pinpoint of light.
Odwróciłam się, aby na nią spojrzeć i wtedy zobaczyłam ten naprawdę maluteńki punkt światła.
And the light started to pull me.
Wtedy to światło zaczęło mnie przyciągać.
And there was a physical sensation to the pulling, and I know how that must sound.
Do pewnego stopnia to przyciąganie było uczuciem fizycznym i wiem, jak to brzmi. Tak czy inaczej, to prawda.
Nonetheless, it's true. There was a physical sensation, rather like going over a hill real fast.
Dla mnie było to fizyczne uczucie jak jechać szybko pod górę.
Your tummy. And I uh, went toward the light.
I poszłam w kierunku światła.
The closer I got to the light, I began to discern different figures, different people, and I distinctly heard my grandmother calling me.
Im bliżej światła byłam, tym lepiej mogłam rozpoznać różne postacie, różnych ludzi. I wyraźnie usłyszałam moją babcię, która mnie wołała.
She has a very distinct voice.
Ona ma bardzo specyficzny głos. I natychmiast do niej poszłam.
And I immediately went to her, and it felt great.
To było wspaniałe uczucie. I zobaczyłam wuja, który zmarł, gdy miał tylko trzydzieści dziewięć lat.
And I saw my uncle, who passed away when he was only thirty-nine years old. He taught me a lot.
On dużo mnie nauczył.
He taught me to play my first guitar.
Nauczył mnie gry na mojej pierwszej gitarze. I widziałam bardzo, bardzo wielu ludzi, których znałam, a także wielu, których nie znałam, ale wiedziałam, że w jakiś sposób jestem z nimi połączona.
And I saw many, many people I knew and many, many I didn't know. But I knew that I was somehow in some way connected. I asked if God was the light.
Zapytałam, czy Bóg jest tym światłem?
And the answer was no, God is not the light.
Odpowiedziano mi, że nie, Bóg nie jest światłem.
The light is what happens when God breathes.
Światło to to, co się dzieje, gdy Bóg oddycha.
And I distinctly remember thinking, I'm standing in the breath of God.
Wyraźnie pamiętam, że pomyślałam, stoję w obecności oddechu Boga.
At some point in time, I was reminded that it was time to go back.
W jakimś momencie powiedziano mi, że już czas, abym wracała.
Of course, I had made my decision to go back before I ever laid down on that table.
Oczywiście decyzję o powrocie podjęłam, zanim jeszcze położyłam się na stole operacyjnym, ale im dłużej tam byłam, tym bardziej mi się podobało.
But, you know, the, the more I was there, the better I liked it. <laughs> And my uncle was the one who brought me back down to the body.
I mój wuja był tym, kto sprowadził mnie z powrotem do ciała. A kiedy znalazłam się w jego pobliżu i na nie patrzyłam, to absolutnie nie chciałam z powrotem w nie wchodzić, bo wyglądało dokładnie na to, czym było, a mianowicie było martwe.
But when I got to where the body was, I looked at the thing, and I for sure did not want to get in it because it looked pretty much like what it was, as in void of life.
I wiem, że bolało, więc nie chciałam w nie wchodzić.
And I knew it would hurt, so I didn't want to get in. And he kept reasoning with me.
Przekonywał mnie. Powiedział, że to jak dać nura do basenu, po prostu w nie wskocz.
He said, like diving into a swimming pool, just jump in. No.
Nie.
<laughs> What about the children?
A co z dziećmi?
You know what? I think the children will be fine.
Wiesz co, myślę, że dzieci będą w porządku.
<laughs> Honey, you've got to go.
Kochanie, musisz iść.
No.
Nie.
<laughs> He pushed me.
Popchnął mnie.
He gave me a little help there.
Trochę mi pomógł.
It's taken a long time, but I think I'm ready to forgive him for that.
I zajęło mi sporo czasu, ale myślę, że chyba jestem gotowa mu to wybaczyć.
<laughs> But I landed.
Wylądowałam, widziałam, jak ciało podrygnęło.
I saw the body jump.
Widziałam, jak zrobiło tak.
I saw it do this number.
I kiedy on mnie popchnął, to poczułam, jak ciało to zrobiło.
And then he pushed me, and I felt it do this number.
To jest klasyczne doświadczenie z pogranicza śmierci, które wydarzyło się w ekstremalnie monitorowanych warunkach medycznych, podczas których każda znana oznaka życiowa i każda kliniczna oznaka życia i śmierci była w tym momencie monitorowana i właśnie dlatego jej przypadek jest dla nas tak niesamowity i wartościowy.
This is a classic near-death experience occurring under extremely monitored medical conditions where every known vital sign and basically every clinical sign of life and death was being monitored at the time. And that's what makes her, her, uh, case so remarkable and so valuable.
Nie potrafię tego wyjaśnić.
I, I don't have an explanation for it. I don't know how it's possible for it to happen, considering the physiological state she's in.
Nie wiem, jak to jest możliwe, że to się wydarzyło. Biorąc pod uwagę stan fizjologiczny, w jakim była, w tym samym czasie widziałem tak wiele rzeczy, których nie mogę wyjaśnić, że nie chcę w swojej arogancji powiedzieć, że to nie jest możliwe, aby to się wydarzyło.
At the same time, I have seen so many things that I can't explain that I don't want to be so arrogant as to be able to say uh, that there's no way it could happen.
Przypadek Pam wskazuje na fakt, że w jakiś niewyjaśniony sposób była ona w stanie zachować spójne postrzeganie i pamięć, będąc klinicznie martwą.
Pam's case points to the fact that somehow she was able to retain coherent perception and memory whilst clinically dead. This suggests the possibility of some kind of mind-brain separation.
To sugeruje na możliwość separacji pomiędzy umysłem a mózgiem. Kiedy serce jest zatrzymane i mózg nie funkcjonuje, naprawdę nie działa.
When the heart is stopped and the brain is not functioning, it really is not functioning. There can be no memory.
To zapamiętywanie jest niemożliwe.
It can't be remembering experiences in some way which are occurring at that time because the memory circuits don't work.
Nie można w jakiś tam sposób zapamiętywać doświadczeń, które dzieją się w tym momencie, ponieważ połączenia pamięciowe nie działają.
Więc kiedy osoba, która miała doświadczenie z pogranicza śmierci, mówi o tych wspomnieniach z bycia poza ciałem i obserwacji procesu własnej reanimacji, to jest trudne do zrozumienia dla obecnej neurobiologii.
So when the near-death experiencer talks about these memories of going out of their body and seeing the resuscitation process, it's difficult for our current neuroscience to understand how this could happen in using a memory system which is defunct.
Jak takie coś mogło się wydarzyć przy użyciu pamięci, która przecież nie działa?
And so one has to argue that in some way the information is retained outside the brain and then later on is fixed in the memory circuits.
Tak więc trzeba założyć, że informacje są w jakiś sposób przechowywane poza mózgiem, a potem zostają one zintegrowane z obszarami pamięciowymi.
Or you have to argue that it somehow or other occurs in the brain and goes into memory in a way we don't understand.
Albo trzeba założyć, że w jakiś inny sposób to się dzieje w mózgu, a potem zostaje umieszczone w pamięci w sposób, którego nie rozumiemy.